Kto kocha swoją mamę, zostawia łapkę w górę, suba i dzwonek. A kto jej nie kocha, to niech tego nie robi. Pytacie o ten samochód, to sytuacja była taka. Jadę. 30 na godzinę jechałem. I jechał też samochód, to odbiłem w lewo. I okazało się, że w miejscu, w którym nigdy samochód nie stoi, bo pan ochroniarz tam nie pozwala parkować, zawsze mówi, proszę stąd przeparkować. To stał. No i też byli ludzie, więc w prawo nie było jak, w lewo były takie pachołki, to też nie było jak. No to hamuję, jadę prosto i mi samochód wjechał pod inny samochód, taki terenowy X5. Ale tak szczerze, no jest maska, chłodnica, zderzak,
Mamy deala, ale rabat.
błotnik. To jest popsute. Więc nic się nie stało. Ogólnie to było wczoraj. I tak mówię, dobra, nie wrzucam, bo będziecie mi tu pierdolić głupoty, ale potem mówię, w sumie chuj. Różne rzeczy się dzieją w życiu. Trzeba się negatywnymi też dzielić. I Tekwan mówi wczoraj, dawaj na poprawę humoru, idziemy do kasyna. No to wziąłem 1000 złotych i wygrałem 17. No a to ogólnie ubezpieczenie pokryje, to tam spokojnie.
Ale gościu wjechał deal.
Ciastko supre pożycza mi dzisiaj.
Ale rabat.
I co będzie?
Taka stawka.
Podwyżka dla Kaniewskiego będzie?
Znaczy ciastko. Kolega ciastka, ale ciastko załatwił. Więc tutaj też kłaniam się nisko, aż po same piździsko. Niżej nie mogę, bo zajebię w podłogę. Z takich śmieszniejszych rzeczy, to jak jeszcze nikt o tym nie wiedział poza mną, to pisze do mnie i samu i mówi, kurwa, samochód popsułeś. Okazało się, że całkiem niedaleko był kolega jego kolegi i mu zarelacjonował całe zdarzenie. Więc co, najbardziej mi przykro, bo z jednej strony na chuj tam stawali, z drugiej strony została mi zajechana droga.
Tej lampy o tej za tobą nie postawić, żeby
Ale jak najbardziej poczułem się tutaj do odpowiedzialności i się przeprosiliśmy z tymi państwem. No z tym małżeństwem chyba. Chyba już nic do mnie nie mają. Wytłumaczyłem im, co było na początku, byli zdenerwowani. Też bym się zdenerwował, jakbym odbierał samochód z przeglądu i ktoś by mi przypierdolił samochód, ale no.